No witam w nowym tygodniu, w nowym weekly vlogu. Powiem Wam, że początek tego tygodnia był taki spokojny, domowy. Już w Nowym Jorku zrobiło się naprawdę zimno, więc zaczynają się te takie dni, gdzie więcej się siedzi w domu i szczęśliwie mogę korzystać też bardziej z rzeczy, które są w budynku. Dzięki Bogu, że mamy taką możliwość i nie jestem skazana tylko na mieszkanie albo walczenie o każdy oddech na zewnątrz, bo wiecie, jak to jest w zimę. No a druga połowa tygodnia była już bardziej aktywna, dużo więcej czasu poza domem, spotkań, ale to zaraz zobaczycie. Poniedziałek zaczęłam sobie od śniadania mojego jednego z ulubionych, czyli pasta z awokado, jajka, fety, I love it. A następnie poszłam na siłownię. Bardzo lubię sobie zrobić poniedziałek taki dynamiczny, taki ciasny. Jakoś tak wtedy od razu mi się lepiej funkcjonuje przez cały tydzień. Ja mam w ogóle wrażenie, że jaki poniedziałek, taki cały tydzień, jaki pierwszy dzień miesiąca, taki cały miesiąc. Ja tego bardzo przestrzegam, więc staram się, żeby te dni były fajne. Trening zaczęłam sobie od rozgrzewki, czego w sumie nie nagrałam, no a potem przeszłam do mojego ulubionego, ale też najbardziej męczącego ćwiczenia, czyli do bułgarskich przysiadów. I teraz jak patrzę na ten filmik, to widzę, że noga, na której się opierałam na ziemi, była trochę za bardzo jakby zgięta, wiecie, tam powinien być kąt prosty, więc jakby co, to ja widzę to, ale na treningu tego nie widzę. <laughs> Więc już wiem, co mam do poprawy. Potem przeszłam sobie na maszynę na ściąganie, na moje pykające łokcie, klasyk. Po siłowni mój brzuch jak zwykle doznał jakiegoś olśnienia i stwierdził, że jest niemiłosiernie głodny i zawsze tak jest, że nawet jak pójdę po fajnym, porządnym śniadaniu na siłownię, poruszam się chociaż trochę, jestem głodna tak, jakbym nie jadła 3 doby, więc zrobiłam sobie jakieś awaryjne jedzenie z resztek w lodówce, bo wiecie, poniedziałek, wiadomo jak to jest. No i zainspirowały mnie te pustki w lodówce do pójścia do Whole Foods. No i to już właściwie było popołudnie. Potem, słuchajcie, nic ciekawego się nie działo. Wzięłam sobie długą, ciepłą kąpiel, bo na tej mojej trasie do Whole Foods wiało tak, <laughs> że dosłownie wywiało mi wnętrze moich kości. No a potem przyszedł wtorek i wtorek był strasznym dniem. Tak jak możecie po mnie zobaczyć, to był naprawdę jeden z gorszych dni moich zdrowotnie od dawien dawna, bo złapałam taką migrenę, która, słuchajcie, trzymała mnie dosłownie cały dzień, a właściwie jak się potem okazało, trzymała mnie do końca tygodnia. <laughs> Także nigdy się z czymś takim nie spotkałam i ja migreny miewałam swego czasu. Parę lat temu miałam taki okres migrenowy. Generalnie nie pomagały mi żadne leki przepisane od lekarza, nie pomagał mi ibuprom w większej dawce, czyli taki klasyk. Nie pomagały mi żadne naturalne sposoby, okłady, ciemny pokój to w ogóle, wiecie, to jakby <laughs> to nie jest pomoc, tylko to jest takie zniwelowanie skutków.
Więc tego nie zaliczam nawet do takich aktywnych jakby opcji pomocy w migrenie. No ale tak, ten raz był wyjątkowo zły, ten tutaj. Aha, jeszcze chciałam dodać, że wtedy po prostu mi te migreny minęły parę lat temu. Był taki intensywny okres i potem one sobie zniknęły. No ale teraz ewidentnie była to mocna, mocna migrena i sobie po prostu do mnie wróciła. Wydaje mi się, że powodem była pogoda, bo jak się w Nowym Jorku zmieniają pory roku i przytaczają te fronty, to są bardzo, bardzo intensywne zmiany pogodowe. Bardzo mocny wiatr, a ja po prostu nie ma dla mnie niczego gorszego niż wiatr. No i widzieliście na poprzednim klipie, że robiłam sobie taki automasaż, uciskając odpowiednie punkty. Naprawdę ja znam dużo sposobów, ale tego dnia nic nie działało. Próbowałam sobie wypić też kawę na podniesienie ciśnienia, po tym jak wzięłam już 2 Advile, no ale prawie tą kawę, mówiąc brzydko, zwróciłam, także bez szczegółów. Tutaj mamy dzień kolejny, trochę lepiej się poczułam, zmusiłam się też do tego, żeby trochę się już, wiecie, wrócić do życia. Dla mnie każdy dzień, w którym nie mogę normalnie funkcjonować, jest po prostu tragedią. Ja muszę mieć swoją rutynę, muszę coś robić w ciągu dnia, bo inaczej czuję, że po prostu marnuję swoje życie. Nawet jeżeli robieniem czegoś w ciągu dnia ma być wstawienie zmywarki, to od razu jest mi lepiej, bo po prostu coś zrobiłam. No i tak, i tego dnia właśnie odgruzowałam dom i tą bombę, która wybuchła poprzedniego dnia. Dosłownie jeden dzień zaniemogłam i dom, w sensie dom, mieszkanie wyglądało <laughs> po prostu jakby ktoś zrzucił bombę. Na fali tych wszystkich porządków i ogólnego sprzątania ogarnęłam jeszcze pomponowe zabawki, bo już wymagały prania i tak sobie segregując te zabawki do prania stwierdziłam, że pomponowe zabawki są jak smutne beżowe dziecko. Wszystko jest beżowe, brązowe i różowe. No i potem jak zadbałam o dom i pompona, przyszedł czas, żeby zadbać o mnie, czyli nakarmić samą siebie. I powiem Wam, że tej jesieni mam bardzo ochotę na takie zdrowe rzeczy i czuję, że po prostu mój organizm dosłownie pragnie owoców, warzyw oraz jogurtów, w sensie nabiału, ale najbardziej takich właśnie kremowych, lekko słodkich jogurtów. No i połączeniem tego wszystkiego jest shake i zrobiłam sobie właśnie takie smoothie shake z VXV. Wyszedł mi niesamowicie piękny kolor tego napoju i naprawdę stwierdzam, że natura ma najpiękniejsze kolory i najpiękniejsze barwniki są naturalnie występujące w naturze. Właśnie ubrałam Pompona na spacer i zobaczcie, jak on wygląda, jak taki kazachstański pasterz do pędzenia owiec. Pokaż się, ty sam jesteś owcą. I no wygląda po prostu przeuroczo i ten kożuszek nie ma rękawków, bo jak ktoś w miarę ogarnia ubieranie piesków, to pewnie wiecie, że rękawki odpadają, więc jest taki bezrękawniczek. Rzadka sprawa, że od razu ma wszytą tu sprzączkę, a jednocześnie ma bardzo fajnie, dobrze trzymające tutaj guziczki. Och Boże, guziczki!
I po prostu wygląda super. Jeszcze w komplecie z moimi agusiami to wygląda po prostu bombowo. Leć!
No, to moi drodzy, mamy pierwszego jastrzębio, nawet powiedziałabym, że coś większego, bo jak leciało, to było zdecydowanie większe. Także po nocy trzeba pieska na smyczce przytrzymać, bo piesek papa. Był taki TikTok, teraz mi on się nudzi, chociaż nie jest mi do śmiechu, jak to widzę. Makarena, makarena, jeden jastrząb mnie nie ma. Właśnie tak to widzę.
No, dzień dobry moi drodzy, wreszcie się widzimy i słyszymy. Nie miałam jeszcze okazji do Was gadać w ogóle w tym tygodniu, to jest żenua. Wróciliśmy właśnie z Pomponem ze spaceru. Pompon mnie tu dopadł na dole. I przyszło parę rzeczy z H&M-u, więc Wam pokażę, bo ostatnio słyszałam głosy, żeby pokazywać haule, więc bardzo proszę. Zamówiliśmy taką świeczkę. Bardzo zwykła, nie pachnie jakoś mocno i pachnie tak, powiedziałabym, zwyczajnie, ale wychodziła ona wręcz gratis do zamówienia, więc po prostu, żeby nabić daną cenę i od tego mieć procent rabatowy, wzięliśmy ją, dzięki czemu ona wyszła jakby, wiecie, za darmo. Girl math. Dalej mamy ręczniczek, taki jak mamy w łazience i dokupiliśmy po prostu kolejny, bo nam brakowało i on też wyszedł gratis, więc bardzo miło. I polecam Wam serdecznie ręczniki z H&M-u. Używam ich już, no, odkąd zaczęliśmy tu mieszkać, to będzie trzeci miesiąc, nic się z nimi nie dzieje. I tak, mega, mega polecam, mega są fajne i one są w ogóle też w kolorze na H&M takim ciemna zieleń z bielą albo bordo z błękitem, czyli w stylu Tekli, ale oczywiście są wykupione, jak wszystko na H&M, co wiecie, fajniejsze, taka prawda. Chociaż czasem coś da się dorwać i właśnie a propos da się dorwać, rękawiczki nie mogłam kompletnie znaleźć ani w tym, ani w poprzednim sezonie fajnych rękawiczek w kolorze pudrowo-różowym. W całym internecie nie mogłam znaleźć, czy to złej jakości, czy dobrej jakości, nie ma. Więc stwierdziłam, trudno, biorę z H&M-u i wywalę je po jednym sezonie, I don't care. Już mam dość szukania rękawiczek i spędzania nad tym po prostu Bóg wie ile godzin. No one są trochę zbyt włochate <laughs> chyba, jak dla mnie. Może będę ja musiała trochę ostrzyc, jeszcze nie wiem, zobaczymy. Chociaż może to się też wytrze w trakcie używania. W ogóle moje paznokcie tu prześwitują, jak bardzo naciągnę. Okej, to jest awaryjne. I one są w miarę do kompletu z czapką moją zimową. Mam z tamtego roku taką czapkę, ale mega mało ją nosiłam, więc nie wiem, czy kojarzycie. Ona jest z takiej firmy I'm and something. <laughs> Nie wiem, jak to w ogóle powiedzieć. Nie wiem, co za pomysł na firmę, której ja nie mogę wymówić. W sensie ja, ludzie nie mogą wymówić, bo wiem, że ta firma jest mega problematyczna. Nie wiem, jak miałabym to powiedzieć, nieważne. W każdym razie to ze sobą w miarę pasuje i naprawdę mi to wystarcza. Ja w zimę nie wkładam zbyt wiele wysiłku, bo zima jest po prostu moim znienawidzonym czasem i ja się nie będę nad tym głowić. A propos jeszcze zimy, to słuchajcie, ten sweterek jest z H&M-u. On jest
Tak jak widać na załączonym. Taki zimowo-jesienny, w sensie każdy może sobie go nosić kiedy chce, ale myślę, że kolor wskazuje na to, że jest taki to właśnie typowo na ten czas. I zobaczcie, on ma tutaj taki rząd guziczków w serduszka. Uważam, że mega cute. I on jest właśnie z H&M-u. I nie wiem, czy wspominałam na początku, czy nie, że Staś sobie zamówił dres z H&M-u, więc uważam, że H&M ostatnio naprawdę daje radę, powiem Wam. I ten sweterek miałam właśnie dzisiaj do nagrywek na TikToka, jak sobie wcześniej nagrywałam i fajnie. Fajnie mi się sprawdził, cieplutki, przyjemny. Tylko mam wrażenie, że H&M robi ostatnio coraz większe te rozmiary. To jest S, a wygląda jak M. Wiecie, o co chodzi? W sensie ja go mam w ogóle zamiar nosić tak mocno wkasanego, tu delikatnie rozpiętego do spódniczki. Albo do shortów z rajstopkami, więc to wtedy się bardziej wyważy i nie będzie tak, wiecie, taka ciemna tutaj ołówek taki, tylko po prostu będzie to bardziej zrównoważone, więc tak, no ale dzisiaj tak testowo założyłam i sprawdza się fajnie. On jest z takiego moherku coś tam, coś tam, wiadomo, że nie moher 100%, ale taki o, myślę, że w miarę się nie będzie mechacił, bo mam sweter z Zary z takim materiałem i się kompletnie nie mechaci, także bardzo fajnie. Dobrze, idę rozłożyć dary paczkowe. I tak, moi drodzy, no, walczymy dalej z tą ciemnością tego dnia. I przez następne 4 miesiące również dobrze. Jeszcze mi się przypomniało, że widziałam komentarz, żeby porozmawiać o mojej zupie łososiowej, czyli mojej ulubionej, tak? Żebym podała przepis. Więc, moi drodzy, biegnę. Biegnę, nie wiem dlaczego dopiero teraz mi się o tym przypomniało, ale już jestem. Co, Mycho? Chcesz tu przyjść? Dajcie mi chwilę. No co? Nie, nie będzie już, wymusza na mnie. Pode mną jest szuflada z jedzeniem i na mnie wymusza. Już dzisiaj dużo zjadłeś, była skórka z łososia i łosoś i inne rzeczy. Dobra, podam wam przykładem przepis i idę zawołać pieska, więc tak. Przepis jest bez proporcji. Każdy sobie wymierzy sam w zależności od ilości swojego garnka, tego, czego chce zjeść, jak kto jest głodny, jak kto lubi słone i tak dalej. Ja podaję składniki. Łososia możecie zamienić na inną rybę. Ja zawsze robię z łososiem, bo jest dla mnie najbardziej pożywny, taki gęsty jakby, taki najbardziej zbity i po prostu czuję, że on najbardziej na mnie działa, że się nim najadam. I też wiem, że mi nie szkodzi żołądkowo i tak dalej. Jednak muszę mu dać, bo na mnie wymusza. <laughs> Przepraszam na chwilkę. Ale co byś chciał? Poczekajcie chwilę. Co mogę Ci dać? Dawno tego nie było. Proszę. Dobrze, spokój.
Nie, nie jestem stanowcza, on jest rozpuszczony. Wiem, co chcecie powiedzieć. Ok, przepis. Łosoś lub inna ryba. Ziemniaki, marchewka, koperek, por. To jest podstawa oraz warzywa zostały wymienione. Teraz kategoria dodatek. To jest śmietana i serek naturalny. Ja zazwyczaj dodaję te dwie rzeczy, bo lubię, jak ta zupa jest naprawdę taka gęsta i taka, wiecie, zimowa i taka... Więc tak, śmietana taka gęsta, wiecie, taka kwaśna jakby. Nawet nie jakby, tylko kwaśna. I z dodatków już takich totalnych to jest sos rybny, sos sojowy i bulion. Ja używam bulionu gotowego. W Polsce jest wybitny bulion gotowy z Knorra. Ja mam tego typu podobny, nazywa się Everything Bouillon and I love it. Nie stoimy w garach, jeżeli nie musimy. Pamiętajcie chyba, że macie gotowy bulion z rosołu czy jakiś tam inny kolagenowy, specjalnie zrobiony. I don't give a... Co tam macie, to sobie wrzućcie. Ja zawsze używam tego żeliku i jest po prostu wybitny. I wiem, że to zupa rybna, ale ja i tak jeszcze dodaję sosu rybnego, żeby to wszystko było bardziej takie, wiecie, rybne. <laughs> No i do tego tak, sos sojowy, tak. No i tyle, mega proste. No i wiadomo, że tam zaczynacie od podsmażenia na maśle pora. Poczekajcie, bo mi zjechaliście. Podsmażanie na maśle pora, potem tam inne warzywa, potem je zalewamy bulionem, ten bulion tam sobie tyrka. Łososia dorzucacie w ostatniej chwili, on jest w ogóle, on łapie w sekundę we wrzątku. Fajny jest taki gotowany. No i do tego na koniec, że tak powiem, po wiejsku zabielacie. No i potem przyprawy. Całość zajmuje literalnie 20 minut, a jest po prostu przepyszne. I ostatnio wszedł mi do głowy pomysł, żeby ją jeszcze ulepszyć, słuchajcie, żeby była jeszcze bardziej zimowa, żeby się jeszcze bardziej najeść i żeby zamiast ziemniaków dać soczewicę. Ja robiłam ostatnio zupę z soczewicą, przepyszna, ale robiłam ją wczoraj, widząc jednym okiem z migreną, bo to było jedyne, na co miałam ochotę i w ogóle padło na nową zupę. Nie wiem, jak ja to wczoraj zrobiłam. Ale zupa była z właśnie soczewicą, więc taka warzywna, mega fajna, także zaczynam się przekonywać do soczewicy. I właśnie myślę, żeby ją też wrzucić do tej zupy, ale to jakby jest opcjonalnie. Także no, to mamy wyjaśnione, bardzo się cieszę. A ja idę ogarniać dalej bombę, która wybuchła wczoraj podczas mojej migreny, bo <laughs> jak widzicie, jest ciemno za oknem, a jeszcze bomba nie jest do końca posprzątana. Wow. Wow.
Witam serdecznie, moi drodzy, z nowego dnia. Idę właśnie, poczułam się jak Zorro, zarzucając tak ten płaszcz. Idę właśnie na zdjęcia. Nawet będę chyba na czas, znaczy ja zawsze jestem na czas, a właściwie ja jestem nawet przed czasem, ale takie poranne godziny wywołują u mnie palpitację, bo jest 10 coś, mamy zdjęcia na 11, żeby nie było tłumów w Soho. Zaczęłam już podnosić nogę, żeby Wam pokazać mój outfit. No i stwierdziliśmy z fotografem, że coś w tym stylu zrobimy. Wydaje mi się, że ten płaszcz lepiej będzie wyglądał nałożony, bo tak to jakoś trochę, o, chyba tak jest chyba lepiej. I na przykład zrobić coś takiego bardziej. O, chyba tak będzie lepiej. No zobaczymy jeszcze. No tak, no taki wiecie, mega prosty outfit. No ale brązy, beże, te spodenki robią w ogóle taką mega robotę. Uwielbiam je, naprawdę kocham je. Odkąd je kupiłam, to nosiłabym je codziennie, gdyby nie pogoda. Ale i tak je wpycham na siłę, <laughs> mimo niepogody. No ale fajny outfit wyszedł, bardzo jestem zadowolona, ładnie to wygląda. No i też dużo zawsze jest pytań o ten pasek, to jest pasek z Gucci, nieśmiertelny, jeśli ktoś jest chętny, to informuję, że to właśnie to. I też ostatnio widziałam pytanie o tą torbę, ona jest z Verified. Tak, o to wygląda. Podlinkuję może, jeżeli będę pamiętać, mam nadzieję, że będę. Poczekajcie, bo się prawie potknęłam o pieska. Ach, pieska! Słuchajcie, wróciłam już ze zdjęć, no ale nie rozebrałam się jeszcze, bo musimy zwrócić jeszcze raz uwagę na ten outfit mój. Naprawdę on na zdjęciach wyszedł tak super i ja się czuję w nim tak świetnie. Nie pomyślałabym, że zimą spodenki mogą robić... Ojej, poczekajcie, źle zrobiłam. O tak. Że spodenki mogą robić taką robotę. Naprawdę, jeszcze te buty. No nie, no mega, mega to wygląda. Ten outfit będziecie go widzieć często. Mega mi się podoba, mega mi się podoba i tak będę go sobie używać na pewno. W ogóle słuchajcie, chciałam Wam mega polecić ten płyn. On jest taki do rzeczy jedwabnych, do swetrów i ja właśnie w tym, z włosami pompona, okej. Ja właśnie w tym sezonie przeprałam wszystkie moje swetry. Między innymi ten, który widzicie. I zobaczcie, jak on się upuszyścił, że tak powiem, i ile on ma włosków, a wcześniej tak kompletnie nie miał. Był taki mega przyklapnięty i ja się w ogóle boję prać swetrów, ale okazało się, że nic im się nie dzieje. Na delikatnym programie, nawet je suszę na delikatnym programie i one się po prostu mają świetnie. I ten sweter dosłownie odżył, on jest cały jak nowy. Nie wiem, czy coś tego typu to na pewno będzie w Polsce, nie wiem, czy dokładnie to będzie, ale mega Wam polecam. On jest no niestety mały. Czy drogi? Nie wiem, wydaje mi się, że nie jakoś strasznie drogi, ale no raczej trochę kosztuje, ale no mega warto. Mega warto, bo po prostu ratuje swetry i ja już przeprałam całą moją swetrową szafę w tym sezonie.
Chciałam Wam już jakiś czas temu pokazać, jak sobie cute zrobiłam przy szafce nocnej. W ogóle mamy taką buźkę prześwitującą spod spodu kołdry, nie zwracajmy na to proszę uwagi. <sighs> Słuchajcie, tak, tutaj nie ma szuflady. Nigdy nie było w projekcie, tutaj jest pusto. A ja mega lubię te szafki, bo one nam idealnie wchodzą w przestrzeń, w ogóle są super ładne i tak dalej, więc nie chciałam ich wymieniać przy przeprowadzce. No ale tutaj zawsze miałam taki rozgardiaż, bo wszystkie te rzeczy, które teraz już są tu, do czego piję, były rozrzucone tutaj i wyglądało to brzydko. A teraz złożyłam je sobie w takie dwa mikrosegregatorki i uważam, że wygląda to mega cute. I tutaj mam rzeczy do spania, maseczka, stopery, jakieś tam inne graty. A tutaj mam całą moją pielęgnację i powiem Wam, że to jest super, bo wyciągam sobie to wieczorem jednym ruchem, wszystko mam w jednej skarpecie jakby. Pieskowi tutaj nie przeszkadza, że ja się tarabanię, bo czasami jak mi jakiś krem spadł, to on po prostu wystrzelał z tego posłania jak z orbity. A teraz nic mi tu nie spada, wszystko jest w jednym koncepcie moim kwiatkowym, różowym i kocham. Na Amazonie takie oczywiście graty, zabierzcie mi Amazona, bo tam ja zostawiam po prostu wszystkie pieniądze moje i mojego starego. Ale jeżeli szukacie opcji na właśnie brak szuflady, na taką wnękę, to mega polecam takie cute organizerki. Zrobiłam sobie taki mega cozy nest i zobaczcie, jak fajnie sprawdza się ta lampka ze stołu naprzeciwko kanapy. Ona do tej pory tam stała, ale teraz ja sobie będę chillować tutaj. I żeby nie było tak ciemno, tylko żeby było jakieś źródełko światła, to ona super się sprawdza. Można też ją przestawić na bok łóżka, jeżeli jest potrzeba, ale uważam, że fajnie, że ona jest i jak widać przydaje się to, że jest z odpinanym kablem. Mam herbatę i będę się zabierać za szukanie jakichś nowych drobiazgów do domu. Chodzi za mną koncepcja zmiany trochę tutaj tego obrazu, ale na razie nie będę Wam zbyt dużo mówić. A druga sprawa to jest taka, że chcę znaleźć jakąś wycieczkę, taki getaway dla nas na te jeszcze listopadowe dni, maksymalnie początek grudnia, więc zobaczę, co mi się uda znaleźć, co Booking i Airbnb mają dla nas do zaoferowania.
Kolejny dzień zaczęliśmy sobie ze Stasiem od bajgli. Czasami bierze nas taka mega, mega ochota na bajgle, które o zgrozo mamy w budynku. Dosłownie deli z bajglami jest w naszym budynku, więc to jest mocno niebezpieczna sprawa, ale staramy się dozować sobie tą przyjemność, więc chyba jeszcze nie przesadziliśmy, ale czujemy się trochę bajgloholic. It's okay, jesteśmy w Nowym Jorku. Potem ogarnęłam mieszkanie i znowu poszłam na siłownię, bo bardzo za tym zatęskniłam po moim kryzysie w środku tygodnia migrenowym. Okazało się, że nawet zwykłe wyjście na siłownię jest fantastyczne. No i tego dnia zrobiłam sobie trochę inne ćwiczenia niż w poniedziałek, żeby to nie było takie monotonne i żeby nadal działały te same partie mięśni, żeby je sobie budować, ale żeby to były trochę inne ćwiczenia, żeby się nie zanudzić. Więc zaczęłam sobie zamiast bułgarów od wymachów nogą do tyłu z linką, z obciążeniem.
No i następnie zrobiłam sobie takie obwodowe 3 serie po 10 powtórzeń każdego ćwiczenia. Jakby 3 ćwiczenia, 10 powtórzeń, 3 serie, wiecie, o co chodzi. No i zrobiłam sobie właśnie takie przenoszenie hantla, to są chyba Russian Twist. Do tego były jeszcze nożyce, których nie nagrałam, i takie brzuszki na ukos.
Dzień dobry, moi drodzy, z właściwie już wieczora. Przybyłam tutaj do Was, bo to jest jedyne miejsce z dobrym światłem w tym domu. Żeby Wam pokazać, słuchajcie, szok i niedowierzanie, szok i niedowierzanie. Wiecie, co to jest? Zawartość paczki z Pretty Little Thing po, uwaga, miesiącu. Miesiącu. No. Nie wiem, czy bardziej jestem w szoku ja, firma, która tą paczkę wreszcie znalazła, czy dostawca, który ją dostarczył po tym, jak miał ją codziennie dostarczyć od 3 tygodni. Także, moi drodzy, żyjemy, jesteśmy, wszystko jest, nawet pasuje, bo jeszcze takim cherry on top byłoby to, jakby trzeba było zwrócić <laughs> którąś z tych rzeczy, ale na szczęście nie. Więc tak, tutaj jest taki sweterko bluza, widzicie? Taka mega basic, ale fajny ma materiał, wydaje się taki niemechacący. No akurat tutaj pod tym światłem wygląda, jakby był, ale nie, uwierzcie mi, że on jest jakby mega spoko, tam jest głównie wiskoza, wiskoza się nie mechaci, z mojego doświadczenia wynika, więc spoko. I zobaczcie, on ma taki mega cute kapturek, bo jest taki duży i taki cozy, a nie jest taki, wiecie, jak bluzy z H&M mają czasami takie po prostu jak na WF w podstawówce. Więc no, fajnie, fajnie, że przyszło. Jeszcze przyszła czarna sukienka, którą wstępnie zamierzam dzisiaj założyć. Także jeszcze się Wam w niej pokażę, mam nadzieję, że nie zapomnę. No i pokażę Wam też wyjście, czyli naszą randkę ze Stasiem. Idziemy do słodkiego, malutkiego miejsca, które się nazywa Parcel. Czyta się Parcelle, więc mieliśmy dzisiaj z tego ze Stasiem bekę. I potem, słuchajcie, może pójdziemy do miejsca, które sobie wybierzemy spontanicznie z aplikacji, pod którą zostałam podpięta. Dosłownie ostatnio, już Wam tłumaczę, o co chodzi. Dosłownie ostatnio myślałam sobie, że za mało korzystam z dóbr Nowego Jorku i wiecie, mając jakby, myślałam, że piesek, mając Instagrama i TikToka, no tak w miarę spoko działającego, jedno i drugie, pomyślałam sobie, że jakoś tak mogłabym więcej robić w tym kierunku. No i wtedy właśnie jakoś dzień po, czy coś takiego, odezwała się do mnie pani, która zaproponowała mi jakby podpięcie mnie pod aplikację, która właśnie daje możliwość chodzenia na różne wydarzenia, jedzenie, beauty rzeczy, testowanie produktów i tak dalej właśnie za storkę. I to tylko za wstawienie storki, a nie za w ogóle rolkę, nie za post czy coś, więc jest taka jakby mega szybka, mega prosta wymiana. I fajne są bardzo rzeczy w tej aplikacji, powiem Wam, będziemy ze Stasiem się umawiać na pewno. <laughs> Stary będzie korzystał z moich girly instagramowych rzeczy. No ale właśnie może dzisiaj też testowo skorzystamy z jakiejś pierwszej rzeczy, która będzie w okolicy jakiegoś na przykład baru po kolacji czy coś takiego, bo widziałam, że jest dużo fajnych barów.
Więc jak już się wytarabaniliśmy z domu, z tych dresów, no to warto skorzystać. A ja się trochę ubrałam i ogarnęłam przed czasem jeszcze, żeby ponagrywać sobie content na TikToka, bo ostatnio zaczęła mi fajnie iść seria, którą wewnętrznie sobie nazwałam Real Talk. Jak ktoś jeszcze nie widział, to serdecznie zapraszam. Jestem zadowolona z tego, jak to idzie. Nie jest to jakiś, wiecie, wirale po 2 miliony, ale idzie bardzo ładnie, więc planuję dalej jakby to kultywować, że tak powiem, cóż za słownictwo. Dobrze, widzimy się niedługo przy drugim outficie i już bliżej godziny wyjścia na randkę.
Okej, moi drodzy, widzimy się w sukience. Tak dawno na sobie nie miałam sukienki, że czuję się zbyt elegancko, ale dobrze, wyjdźmy wreszcie z tych dresów. Dłuższe rękawki, asymetryczny dół i tutaj taka fajna golfiko łódeczka, ale w golfie ja nie lubię swojej twarzy, więc fajnie, że to jest łódeczka i że właśnie ona się otwiera tak bardziej tutaj takim ostrym kątem. Mam wrażenie, że to jakoś tak, wiecie, nadaje pazura i lepiej wygląda też, proporcje się robią lepsze. No więc tak, do tego będą czarne rajstopy, bo jakoś tak w gołych nogach w połowie listopada tak trochę dziwnie. Chyba czarne kozaki, wydaje mi się, że tak all black pójdziemy. No i torebeczka wtedy musi rozłamać, czyli będzie to Gucci wiśniowa prawdopodobnie. Tak mi się wydaje. Skleję to jeszcze i albo się Wam pokażę, <laughs> albo widzimy się już na kolacji z jakimiś przebitkami. Wydaje mi się, że tego outfitu nie da się zniszczyć, skiepścić, więc mam nadzieję, że tak jak to w mojej głowie wygląda, tak to będzie wyglądać tutaj.
No i tak prezentowało się miejsce, które wybraliśmy sobie na naszą randkę. Ja bardzo lubię odwiedzać nowe miejsca i w Nowym Jorku na szczęście ta lista się nie kończy, a wręcz z każdym miesiącem ona rośnie. To jest jeden z powodów, dla których bardzo uwielbiam to miasto. Na początek wzięliśmy sobie taką mini pizzę z mortadellą, kremem pistacjowym, ricottą. Było to przepyszne. Na danie główne wzięliśmy sobie kurczaka, który był literalnie ogromny i pod tym kurczakiem był taki pyszny, taka kapusta z takim pire ziemniaczanym, typowo jesienne cozy danie. I potem przyszliśmy sobie na drinki do miejsca, które nazywa się Crevette. Ja już tam byłam kiedyś z dziewczynami z Polski na urodzinach jednej z dziewczyn, ale bardzo fajnie było wrócić i jeszcze tak sobie, wiecie, takie cherry on top tego wieczoru zrobić. No a następnego dnia zaczęliśmy sobie od treningu na siłowni. Tutaj moje śmieszne miny, <laughs> bo przedrzeźnialiśmy jedną właśnie trenerkę. No tak, no jesteśmy trochę wredni, ale przedrzeźniliśmy jedną trenerkę i jej akcent z LA, bo ogólnie ludzie z LA mają taki bardzo, bardzo specyficzny, rozciągnięty akcent i właśnie się z tego śmieliśmy. No i co? I odbyliśmy sobie trening tenisa. Było bardzo fajnie, bardzo intensywnie i zakwasy po tym treningu trzymały mnie cały weekend, ale dobrze jest wrócić na właściwy tor. Po tenisie zjedliśmy jeszcze takie porządniejsze śniadanie, prysznic, no i zaczęłam się szykować na wyjście, które miałam umówione z Paulą na obiad. I słuchajcie, miałam już pytać Was o to 4 razy, przypomniało mi się w tym momencie, więc to wreszcie powiem.
Dajcie mi znać, co chcielibyście jeszcze widzieć na moim kanale, oprócz weekly vlogów, jaka tematyka Was interesuje, czy bardziej pogadanki, jeżeli pogadanki to na przykład związkowe, czy bardziej jakieś takie, nie wiem, życiowe, ale w sumie jeśli życiowe, to jakie? Czy na przykład bardziej coś więcej z szafą, zawartość szafy, jakieś konkretne stylówki na dane okazje, albo na przykład jakieś edycja wishlist i jakieś takie, wiecie, omawianie rzeczy, albo na przykład prezentownik, czyli takie inspo z prezentami dla niej, dla niego, czy po prostu wystarczają Wam weekly vlogi, bo jak patrzę na wyświetlenia, to ja mam wrażenie, że nic nie przebija weekly vlogów i że wszystkie te inne filmy są jako taki słaby dodatek. No ale właściwie jest też duża część osób, które ogląda te filmy, nawet jeśli one mają mniej wyświetleń, więc czemu nie? No i tak, dalej mamy mój outfit, gotowa do wyjścia. Buty, które miały być awaryjnie przy domu na spacer z psem, chodzą po prostu ze mną po całym Manhattanie. 600 raz w tym sezonie. Zarzekałam się, że tak nie będzie. Oczywiście jest inaczej niż Wam powiedziałam. Popołudnie i wieczór spędziłam ze Stasiem w domu, bo po tej wycieczce do Soho wróciłam tak przebodźcowana przez ilość ludzi, a przede wszystkim turystów, którzy po prostu w Soho w tym dniu byli w jakiejś niezliczonej ilości. Naprawdę padł chyba rekord ludzi w Soho. Nigdy nie było tam aż tak tłoczno. No ale wieczór mi to wynagrodził, zamówiliśmy sobie sushi i spędziliśmy mega miły czas razem. I tak oto minął mój tydzień. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam mija jesień i jak sobie umilacie ten ciemny, zimny czas.